Ale jestem ciekaw, czy jakbym na przykład dał temu typowi 15 medalionów, a nie 10, tak jak to zrobiłem, to czy bym dostał coś lepszego niż ten z dupy wyjęty Punisher? Szczerze mówiąc, chyba żałuję, że... O kurwa mać! Co to ma...
6 years have passed since that horrendous incident.
Difficult, but not impossible.
It's game time.
Resident Evil 4.
Rec n roll.
Hej, z tej strony kyuukei, witam w kolejnym odcinku Rec n Roll Resident Evil 4 i jak widzicie, znowu jest burza, znowu Leon nie ma żadnego zabezpieczenia przed deszczem, więc co tu zrobić? Na pewno nie będę kończył odcinka. To lepiej sobie łykniemy po prostu roślinkę na przeziębienie. Okej. Tak, będzie zajebiście. Jezu, ile ja tu w ogóle mam rzeczy. Wszystko tak rozjebane musi być, jak zwykle. Dobra. <gasps> To oni mieli jakąś strategię?
¡Rápido! ¡Usa los músculos! ¡Rápido! ¡Apúrense! ¡Por aquí! ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Por aquí! ¡Por aquí! ¡Ay! ¡Se vuelve loco! ¡Mierda!
Mierda! Wow. Rozumiem, że to jest El Gigante, którego strasznie nienawidzę w piątej części. W misji z działkiem. Z nim. Jeśli któryś z pozytywnych to kojarzy, to <laughs> współczuję, że musieliście to przechodzić kiedykolwiek. O, Leon, widzicie, jaki tutaj jest zajebiście, kurde, robi Matrixy z El Gigante. O fuck, o fuck. A co jak pójdę na przykład za niego? Technika kurwa z Dark Soulsa nie działa. <laughs> No ja nie wiem, co ja mam zrobić. Porzucam w niego granaty. Łap. Nie trafiłem, nie trafiłem, uciekamy.
No. Gin, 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 gin. Ups, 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 ups. Gdzie jest 5 i 6 do fucking... Ach. Tak, czas na to. Użyj. Tak jest. I teraz chciałbym sprawdzić coś. Chciałbym sprawdzić akta. Sprawdzimy akta El Giganta. <laughs> Czekaj, nie. Instrukcja gry. Tak. Strzelanie. Naciśnij i przytrzymaj klawisz 6, czyli tu jest szósteczka. Ok. A piątka to jest nóż, czyli tutaj. No, to nie jest źle, to spoko, to czaję, czaję. Nie. <laughs> O kuźwa. To nasz wilk, którego uratowałem w pierwszym odcinku.
Hey, it's that dog.
Wilk. Myślałem, że to jest wilk, to jest pies? <laughs> A no tak, bo szczeka, kurwa, a wilki nie szczekają? Fuck off. Jezus i jeszcze Maria. Nie wiem, co ja mam zrobić. Obejrzyj. A wyobrażacie sobie? El Gigante walczy z naszym psem. Tam wiecie, każda sekunda jest na wagę złota, a <laughs> Leon wyciąga sobie z plecaka każdą broń i sprawdza, która ma lepszy w instrukcji, lepszą siłę ognia. Da, to jest siła ognia 5, a tu 6. Tyle, że teraz pytanie, czy shotgun będzie lepszy, czy to będzie lepsze. Da, weźmiemy to, no. Niech będzie, Leon. Postrzelaj se. Nie tym. To mu w ogóle coś daje? Aj, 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 aj. Nie, ja to przyłączam na shotguna, bo... Żyjesz, piesek? Zostaw pieska! Zostaw pieska! O fuck! Ale ty jesteś kurwa brzydki. Jezu. Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off. Piesek, weź go. Gdzie on jest? Dostał heada z shotguna! O fuck. To coś było, tak? Tu przed chwilą coś mi mogłem ten... Piesek. Piesek, weź go. Okej. Ja se przeładuję, okej, piesek? Jezu. O fuck. Nie! <laughs> O fuck, teraz będzie szarżował! Unik! Kurwa, miał być unik! I co, Leon? I zginąłeś prawie. Spray. Jezu, ile tu jest fajnych rzeczy. Idź się zajmij psem, co? O, czerwona jest. Zajebiście. No, <laughs> weź ją. Da, co ten ziomek robi? No, come on. O, dzieje mu się coś. To zajebiście. Okej. Załaduj, Leon. Załaduj i teraz spieprzaj, bo jesteś za daleko. Za blisko. Czemu do mnie? Spieprzaj, koleś. Ale gigantem mnie goni, pozytywnie pomóżcie mi. O fuck. Znowu. Pies, rozdzielamy się, ja tam biegnę, za drzewo. On idzie do mnie? Kuźwa. Ha, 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 byłem przygotowany. Co, cwaniaku? Zostaw te drzewa. Pojebało cię. Ha, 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 ha. Pies, warcz na niego, albo szczekaj, albo obsikaj, albo zrób coś, cokolwiek. No fuck, on szarżuje. I poszarżował. Pies. Widzę, że pies nam się już nie przyda tutaj. Pies, czekaj, czekaj, bierz go, bierz go, bierz go. No fucking. Odpal się, koleś, co ty chcesz ode mnie? Jesus, jaki typ. Fuck off. Nie, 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 fuck, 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 fuck. Aaaa, nie. <laughs> You motherfucking. No właśnie, tak myślałem. Leon, szybko, szybko, szybko. Pyk, pyk. Tak! O! Gin! Brzydki grubasie. Pozytywnie, udało się. Piąteczka. Okej. Yeah. Teraz możemy iść śmiało do kościoła. Zajebiście. Jaki duży drop.
O Boże, 15 tysięcy dostałem. Tego tylko kasę. Myślicie, że co, że ja tylko na kasę lecę? Co tu jeszcze jest? Weź, spinel, naboje, hajs. Wszędzie hajs muszą dać. Mogliby dać chociaż nową broń do kupienia, bo tego hajsu mi dają w pizdu, a ja tutaj nic w ogóle nie zrobię. Cieszę się, że on się w ogóle nie znika. I fajnie, że dali nowego dropa do bossa, bo to się strasznie przydaje. Teraz sobie połączymy to z tym i to sobie połączymy z tym. I mamy kolejną zajebistą leczniczą pigułę. Dobra, co teraz pozytywni? Czy tam gdzieś, gdzie mam iść, jest safe po drodze? Nie, nie ma. No to pójdziemy najpierw teraz do save'u, tutaj z powrotem. Save'niemy sobie i dopiero będziemy cisnąć do przodu. Bo nie chcę zginąć jak debil. A nie wiem, czy checkpoint się teraz zaliczył po zabiciu El Gigante, czy nie. W każdym razie lecimy. Może będzie coś nowego miał w sklepie. To będzie zajebiste. Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Masz coś?
Got a selection of good things. What are you buying?
Gówno masz jak zwykle.
What are you selling?
Jesus.
What are you buying?
Nie lubię cię, koleś. Karabin. Strzelba. Punisher. No nic nie masz w ogóle tutaj. W ogóle, co ty masz za sklep, stary? To wszystkie te rzeczy, które ty tam sprzedajesz, to są atrapy. W sensie te, które ma na wystawie. To są atrapy. Okej, zajebiście, lecimy dalej. Lecimy do kościoła, zobaczymy, co jest w kościele. Czy tylko ksiądz i wierni, czy jednak fani piłki nożnej, szukający Iniesty i jakiś madafaka, który ich ciula. Dobra, sprawdźmy to. Lecimy. Leon? Ubierz się bardziej profesjonalnie. A tu się nie zrespiła ta? Nie, nie zrespiły się wcale te beczki. A myślałem, że się beczki będą respić. Tutaj co jest? Hajs, jak zwykle hajs, wszędzie hajs. <laughs> Mogliby mi chociaż dawać, nie wiem, spinely albo inne te gówna, bo ja już wolę sprzedawać te kryształy i czuć, że sam coś zarobiłem, niż znajdywać ten hajs. Dobra, lecimy. O fuck, mogłem kupić spray. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Bo chyba nie mam spraya, prawda? No, mam tylko roślinkę i pigułę. Niedobrze. Jest tu coś? O, odnowili. Znowu hajsik.
Ale jestem ciekaw, czy jakbym na przykład dał temu typowi 15 medalionów, a nie 10, tak jak to zrobiłem, to czy bym dostał coś lepszego niż ten z dupy wyjęty Punisher? Szczerze mówiąc, chyba żałuję, że... O kurwa mać! Co to ma być? Co to, co to, co to, co to, co to? Ja pierdzielę, tak, tak, kupienie sprayu było o wiele... Byłoby o wiele mądrzejsze. Fuck off. Fuck off, fuck off, fuck off. Fuck off. Jesus. Jesus, to jest straszne tutaj, co tu się dzieje. Czy coś chce mnie zaatakować? Nie, to tylko płomień. Dobra. Otwórz. Zamknięte, widzę tylko okrągły otwór. No to wsadzamy w okrągły otwór. A co to ja tu mam na dole? No, chcę użyć, tak. Użyłeś okrągłe insygnia. Czekajcie, czekajcie. Nie ten guzik. Klucze i skarby. Spinel. Zielone kocie oko. Obejrzyj. Rysy na tym kamieniu świadczą, iż kiedyś był w czymś osadzony, ale w czym? Tak czy inaczej to drogi kamień. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Cholera, a ja sprzedawałem wszystko jak leciało. A możliwe, że jeśli byśmy na przykład dali te zielone kocie oko w jakąś rzecz, to wtedy byłaby ona o wiele bardziej warta. Możliwe czy nie? <laughs> Pozytywni orientujecie się w tym temacie coś? Bo ja szczerze mówiąc to nie mam pojęcia, jak to działa, ale gdybym ja robił Residenta, to tak bym zrobił. Tak. <laughs> Dobra. Czy coś jest jeszcze ciekawego? Jak tam mapa się prezentuje w tym kościele? Aha, mapa gówno pokazuje, okej. Wow, jakieś płomienie. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Co to jest? Sprawdź. Takie insygnia są wszędzie. Ciekawe, czy to jakiś rodzaj lokalnej religii. Ciekawe, Leon. Ciekawe. Da, tu nic nie ma. To znaczy, że musimy iść tutaj i skręcić tu. Tak, tak, tu jest drabina. Mam nadzieję, że po drugiej stronie też była drabina i że tam nie było nic ciekawego. Czy miałem rację? Nie, sprawdź. Ashley musi być gdzieś tutaj. Muszę znaleźć jakiś sposób na otwarcie tej kraty. Ho, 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 ho. Nie ma sprawy. Skocz? What the fuck? Leon! Leon, coś ty kurwa ocipiałeś? Dobra.
Tu są jakieś beczki. Sprawdźmy. Granat zapalający, okej. Ostatnim razem jak rzucałem granaty zapalające, to nie na wiele się zdały, kiedy walczyłem z El Gigante. No ale dobra. Czyli co, widzę, że tutaj kolejna zagadka, tak? Kolejna zagadka logiczna. Jaki kolor chcesz przekręcić? Ale po co ja mam przekręcać kolory? Czerwony powiedzmy. Obracaj. Obracaj. I wróć. Aha. Aha. Wróć. Nałóżmy najpierw, sprawdźmy, o co tutaj z tym chodzi. Nic się nie wydarzyło. You don't fucking say. <sighs> No nie mam pojęcia, jak ja to mam zrobić. Czerwony, obracaj. Wróć. Może to po prostu... O, damy tak. Wróć. I niebieski damy tak. Że czajcie, że wszystkie te pseudo znaczki, strzałeczki będą po zewnętrznych stronach. Czy to coś da? <laughs> Nie. To nic nie da. Dobra. Rozumiem, że tu ma się ten. A co jakbym dał na przykład psiu, psiu, tak? Teraz zielony bym dał tak. I niebieski bym dał tak. Co? To coś da? <laughs> Gówno da. Dobra. Dobra. Nie, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Jak to zrobić? Pozytywni. Ha. Ja bym to musiał rozkminiać teraz 5 lat. Ja cię. O co tu chodzi? Czerwony. Obracaj. Czerwony musi być tak, tak? Wróć. Zielony. Zielony. Zielony musi być tak. Wróć. Niebieski. Niebieski musi być tak? Wydaje mi się, że tak. Wróć. Czemu mi się to zmieniło? Nałóż. Jednak to nie było takie trudne, jak myślałem. Myślałem na początku, że to o coś innego chodzi, <laughs> ale jednak chodzi o ten taki banalniejszy sposób. Okej, tutaj są drzwi, ale ja chcę jeszcze sprawdzić, co tam było. No come on, co ty nie możesz skoczyć? A tędy?
Jaki Leon? Aha, w sumie tędy mogę iść przecież. Pozytywnie tego nie było. Ale co, teraz nie może nagle skoczyć na ten cały żyrandol, czy co to było tam? Czy tu coś jest? Jest beczka, a w beczce pewnie jakiś zajebisty skarb, skoro tu wróciłem po niego. Granat, aha. O, dobra, ujdzie. Tam widać coś? No, widać nawet, fajnie. Dobra. Co to tutaj się działo teraz? Aha, okej. Dobra, to lecimy. Po drabince. Do góry. Okej. No i co? I lecimy tutaj, tak? Do tego. Otwórz. <gasps> Filmik, okej. Sprawdźmy what the fuck.
Ashley!
Don't come!
Hey, take it easy.
No! Get away!
Calm down. Everything's going to be just fine. My name's Leon. I'm under the president's order to rescue you.
Krzyczy no, get away, a się ustawia w takiej pozycji ofiary, jakby na coś liczyła.
That's right. And I have to get you out of here. Now come with me.
Nie, żebym coś sugerował pozytywnie, ale
It's Leon. I've succeeded in extricating my subject.
<laughs> oswobodzić cel.
Good work, Leon. I'll send a chopper over right away.
Where's the extraction point?
There's another trail that you can take to get out of the village. The chopper will pick you up beyond there.
Got it. I'm on my way.
Dziękuję. Okej. Fajna instrukcja nagle, że jest po angielsku, tak było wcześniej. Leon can give commands to Ashley to either wait or follow by pressing the 4 button. Oh yeah. Ashley i klawisz akcja zależnie od sytuacji. Leon and Ashley mogą współpracować przy pokonywaniu różnorakich przeszkód. Życie Ashley. Wszelkie przedmioty regenerujące możesz podawać nie tylko Leonowi, ale i Ashley. Da, jak chuj będę jej dawał te roślinki, kurwa, niech se sama zbiera. Ashley, koniec gry. Leon nie wykona misji, jeśli Ashley zostanie zabita albo uprowadzona przez przeciwników. Okej. Ale ja nie wiem, ale ja nie wiem. Aha, to jest dokument, dobra. Dzięki. Dobra, dobra, już nie chciałem tego wczytać.
Wait. Follow me. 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 Wait. Follow me.
Ale ci robię fuck minda, co nie, Ashley?
Siema. Co ty? Ej, wstawaj. <laughs> Wstawaj. Siema laska, jestem Leon. Jestem kyuukei. I tutaj wszędzie są pozytywni. A, patrzę na wszystkich. <laughs> Zajebiście, Ashley, już cię lubię. Że pozytywni, Ashley, poznajcie się. Przybyliśmy ją uratować. Mam nadzieję, że to jakoś nam pójdzie. Wątpię, żeby poszło szybko, ale <laughs> Leon dobrze zaznaczył. Leon powiedział, że przyszedł ją oswobodzić, a nie uratować. Dobrze wyciulał. Dobra. Gdzie ja teraz mam iść? Teraz mam iść aż tutaj, czyli muszę wrócić tutaj, tak? No dobrze, to może zdążymy akurat dojść do save'a jakoś fajnie przed tym, jak zginę. Okej, schodzimy. Chodź, Ashley. Ashley, Ashley, Ashley. Zejdziesz sama, czy ci pomóc? Chwytaj. Ja znałem taki manewr. Sprawdzimy to. Idziesz, Ashley? Idziesz. Teraz ja zeskoczę. Tutaj był taki manewr. Nie, żebym był jakiś zboczony czy coś, ale gdzieś chyba o tym czytałem.
Hey, what are you looking at?
Widzicie? What are you looking at? Dobra. Nie wiem, czy jeszcze coś mówi, ale o to mi chodziło mniej więcej. No dobra, Ashley, żartowałem, no jejku. Nie przeżywaj tak od razu.
I'll take the girl.
Who are you?
Ale ona dopiero jest 2 minuty ze mną.
If you must know, my name is Osmund Saddler, the master of this fine religious community.
A to ty jesteś tym na obrazkach.
What do you want?
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course. No longer will the United States think they can police the world forever.
A pierdzielisz, stary, ty znasz tylko jeden kadr zdjęciowy i w każdym masz ten sam, kurwa, więc teraz nie pyskuj.
So, we kidnap the president's daughter in order to give her our power and then send her back.
No. Leon, I think they shot something in my neck.
Leonowi też.
What did you do to her?
We just planted her a little gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. <laughs> But before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
Sam ustawiałem to.
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
When I was unconscious.
Oh, I truly hope you like our small but special contributions.
Boże, zamiast zajebać głównego bohatera, żeby nie przeszkadzał,
When the eggs hatch, you will become my puppets.
to oni podczas snu mu wstrzykują jakieś kurwa dragi.
Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your mind.
Czarny charakter pełną gębą.
Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith?
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
Ups. Jaki motherfuckerski uśmiech. Dobrze, Ashley, prawie ci wyszedł fikołek.
You okay?
Leon, what's gonna happen to us?
Don't worry.
Co z nami będzie, co z nami będzie.
We got into this mess, we can get out of it.
Tak, dokładnie. Koniec rozdziału! Uhu, jaki sexy artwork. Zapis, oczywiście. Tak, chcę zapisać. Dziękuję bardzo za tę opportunity. I tak pozytywni, to by było na tyle. Także cieszę się, że poznaliście Ashley. Bądźcie pozytywni, bo Leonowi i Ashley trochę pozytywności się teraz przyda. Przepraszam bardzo. I dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
Over here, stranger. Got something that might interest you. <laughs> Wait. Follow me. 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 Wait. Follow me.